Gdy noworodek przestał przybierać na wadze, rodzice nie sądzili, że to dopiero początek poważnych problemów. Stan dziecka był coraz cięższy. Gdy matka zobaczyła go na sali, nie mogła znieść tego widoku. Media obiegła drastyczna fotografia, na którą patrzy się z trudem. Historię przekazała brytyjska gazeta Daily Mail. Gdy noworodek przestał przybierać na wadze, jego rodzice zaczęli się niepokoić. Wreszcie postanowili zabrać dziecko do szpitala, aby maluch został przebadany. Wtedy rozpoczął się ich dramat. Po jednej tragicznej wiadomości, pojawiła się kolejna. Fotografia przedstawiająca nowonarodzone dziecko leżące na oddziale oddaje atmosferę tych trudnych chwil. Noworodek w szpitalu przeszedł szereg specjalistycznych badań. Szybko okazało się, że dziecko ma dużą ilość płynu w płucach. Wszystko wskazywało na to, że chłopiec zaraził się koronawirusem, a w jego organizmie rozwinęła się już choroba COVID dziewiętnaście. Lekarze zaczęli walkę o życie malucha. Nie wiedzieli jeszcze, że to dopiero początek jego problemów zdrowotnych. Noworodek uwieczniony na drastycznej fotografii. Noworodek miał duże problemy z oddychaniem z powodu dużych ilości płynu w płucach. Badania przeprowadzone przez lekarzy potwierdziły obawy rodziców. Ich syn zaraził się koronawirusem i cierpiał na COVID dziewiętnaście. Dziecko miało dopiero trzy tygodnie i jego układ odpornościowy nie był jeszcze odpowiednio rozwinięty. Leczenie rozpoczęto w szpitalu Saint Mary's w Paddington w zachodnim Londynie. Zarażony noworodek otrzymał lek Remdesivir i podłączono go do respiratora. Niestety z dnia na dzień jego stan zdrowia się pogarszał. Po pięciu dniach lekarze postanowili przenieść malca do innej placówki.
Specjaliści w szpitalu Saint Mary's w Paddington zrobili wszystko, co mogli. Chłopiec wylądował w Great Ormond Street. Tam personel medyczny odkrył coś szokującego. Okazało się, że noworodek cierpi nie tylko na COVID dziewiętnaście. Chłopiec urodził się z wadą serca. Stan wywołany koronawirusem uniemożliwił wcześniej lekarzom zdiagnozowanie u pacjenta T A P V D, czyli całkowitego nieprawidłowego przyłączenia żył płucnych. Chirurdzy musieli przeprowadzić operację serca, aby usunąć wadę. Niestety przy dziecku nie mogła czuwać jego matka, która również otrzymała pozytywny wynik testu na obecność SARS-C o V dwa. dwa. Noworodek walczył o życie, podczas gdy jego rodzice mogli jedynie czekać. trzydziestopięcioletnia matka dziecka Sadie Lovell przyznała, że początkowo z mężem wypierali to, co się dzieje z ich synem. Całe szczęście wszystko skończyło się dobrze. Mały Tomasa udało się wyleczyć, później chłopiec wrócił do formy i zaczął przybierać na wadze. Fotografia z oddziału, na której noworodek leży podpięty do sprzętu szpitalnego, wciąż wywołuje silne emocje. Niedawno pisaliśmy również o źródło, Daily Mail.